I hej, cześć, witam wszystkich. Pstrokaczek twoja tuba. Jak widzicie, znowu w brylach. U mnie się tak godo na Śląsku, bryle, czyli okulary. I tak, moi drodzy, właśnie dotarłem do morza. Idę coś się wykąpać, może chociaż pogoda jest taka sobie, ale myślę, że będzie dobrze. Także tak to wygląda. Całkiem, całkiem.
Ah putain!
Okej. <laughs>
<laughs>
Okay. I thought something happened to you. <laughs> Taka jakaś akcja. Chyba skurcz tą panią złapał. No, mamy muszelki. Taka obszerna plaża. Chyba to jest odpływ. Nie wiem, czy no na pewno, bo tu są do kamieni woda dochodzi. Jezu. Co to? No, moi drodzy, pięknie. Podejrzewam, jakby był upał i tak dalej, no to już by było w ogóle bajka. Powiem wam jeszcze, że będzie trochę szumiało, ale jestem przeszczęśliwy i ściągam klapki, ponieważ ostatni raz miałem wizytę nad morzem jakieś 8-9 lat temu. Także no nie ukrywam, jestem przeszczęśliwy. Woda pewnie zimna. I słuchajcie, to jest taki region Francji, a miejscowość nazywa się Saint-Brieuc czy coś takiego. Później w opisie może napiszę. No i jest to połączenie kanału jakby La Manche już z oceanem. No i właśnie tak to wygląda. Ludzie biegają po plaży. Naprawdę jest przepięknie. Tak to wygląda w ten sposób. No i moi drodzy, wchodzę do wody. O, zimna. Zimna woda. Ale czyściutka, jod. Powdycham trochę i będzie dobrze. Wow. Nieźle. Super sprawa, powiem wam. Dobra, już zaraz wracam. Hej.